Krzywda. Serdecznie witam radnych gminy, wójta gminy Krzysztofa Wardę, zastępcę wójta Zofię Mikusek, skarbnika gminy Małgorzatę Kłosińską. Punkt drugi. Stwierdzenie prawomocności obrad. Ustawowy skład Rady Gminy wynosi 15 radnych. Stwierdzam, że w dzisiejszej sesji uczestniczy 14 radnych, co stanowi kworum, przy którym Rada Gminy może obradować i podejmować prawomocne uchwały. Punkt trzeci. Przyjęcie porządku obrad sesji. Porządek obrad dzisiejszej sesji został doręczony łącznie z projektami uchwał. Czy są uwagi lub wnioski w sprawie porządku obrad? Jeżeli nie ma, stwierdzam, że porządek został przyjęty. Punkt czwarty. Przyjęcie protokołu numer 11/2019 sesji Rady Gminy Krzywda z dnia 28 czerwca 2019 roku. Protokół był do wglądu w biurze Rady i został wyłożony przed dzisiejszą sesją. Czy są uwagi lub wnioski do sporządzonego protokołu? Jeżeli nie ma, stwierdzam, że protokół numer 11/2019 sesji Rady Gminy Krzywda z dnia 28 czerwca 2019 roku został przyjęty bez uwag. Punkt piąty. Informacja wójta gminy o realizacji zadań w okresie między sesjami. Proszę bardzo, pana wójta.
Dziękuję. Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, sprawozdanie z działalności wójta od ostatniej sesji, która miała miejsce 28 czerwca. 29 czerwca odbył się festyn strażacki w Okrzei. W tym miejscu chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim druhnom i druhom strażakom za pomoc w organizacji, oczywiście również mieszkańcom Okrzei i wszystkim, którzy zaangażowali się w organizację tej uroczystości. 3 lipca odbyło się spotkanie z dyrektorami szkół podsumowujące projekt W świat z tornistrem pełnym kompetencji, który zakończył się z dniem 30 czerwca 2019 roku. W terminie do 5 lipca 2019 zgłoszony został tylko jeden kandydat do Izby Rolniczej, dlatego przedłużono termin zgłaszania kandydatów do 10 lipca tego roku. Otrzymaliśmy raport z Instytutu Uprawy, Nawożenia i Gleboznawstwa w Puławach dotyczący zagrożenia suszą na terenie gminy Krzywda i komisja przystępuje do szacowania strat w uprawach. Ogłoszenia w tej sprawie zostały przekazane sołtysom. Z dniem dzisiejszym poniedziałek będzie wydłużonym dniem pracy Urzędu Gminy od godziny 8 do godziny 17, wtorki i czwartki od 8 do 16, natomiast piątek od godziny 8 do godziny 15. Tak przedstawia się harmonogram pracy urzędu od dnia dzisiejszego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania, jeżeli chodzi o informację przedstawioną przez pana wójta? Jeżeli nie ma, dziękuję. Punkt szósty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany w budżecie gminy na rok 2019. Proszę bardzo, panie skarbnik.
Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, Wysoka Rado, przedstawię projekt zmian w uchwale budżetowej. Ostatnio do urzędu wpłynął wniosek żołnierzy rezerwy, którzy odbywali ćwiczenia wojskowe, o wypłatę świadczenia rekompensującego im utracone zarobki i na podstawie ustawy o powszechnym obowiązku obrony oraz rozporządzenia Rady Ministrów w sprawie sposobu ustalania i trybu wypłacania świadczenia pieniężnego żołnierzom rezerwy Urząd Gminy jest zobowiązany takie świadczenie wypłacić, a następnie jednostka wojskowa to świadczenie nam zwraca. Z tym, że zarządzeniem tego nie mogłam przenieść, bo do tej pory nie mieliśmy takiego rozdziału w naszym planie budżetowym urzędu, w związku z tym ta zmiana była konieczna. Przedstawię teraz Państwu po kolei zmiany w dochodach i zmiany w wydatkach. Oprócz tego jeszcze wpłynęły zmiany w dotacjach, także wszystko to zostało uwzględnione. I tak, wprowadza się wpływy z tytułu różnych dochodów w dziale Obrona Narodowa 3735 zł. Wprowadza się wpływy z tytułu opłat egzaminacyjnych oraz opłat za wydawanie świadectw i duplikatów, to w dziale Oświata 26 zł. Również w dziale Oświata wpływy z tytułu pozostałych odsetek 324 zł. Przenosi się dochody pomiędzy paragrafami klasyfikacji budżetowej w planie dotacji na wychowanie przedszkolne zgodnie z decyzją Lubelskiego Urzędu Wojewódzkiego pomiędzy rozdziałem 803 i 801.03 i 801.04 19 642 zł na plus i na minus. Wprowadza się dotację otrzymaną z Krajowego Funduszu Szkoleniowego dla Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Krzywdzie w wysokości 14 tysięcy złotych i wprowadza się dochody z tytułu zadań zleconych związanych z Kartą Dużej Rodziny zgodnie z pismem Lubelskiego Urzędu Wojewódzkiego w wysokości 310 zł. Po stronie wydatkowej wprowadza się wydatki na rzecz osób fizycznych w dziale Obrona Narodowa w wysokości 3735 zł. Zwiększa się rezerwę ogólną o 350 zł. Przenosi się wydatki pomiędzy paragrafami i rozdziałami klasyfikacji budżetowej w oświacie 8 tysięcy złotych na plus i na minus. Przenosi się wydatki pomiędzy rozdziałami i paragrafami klasyfikacji budżetowej w projekcie Świat z tornistrem pełnym kompetencji realizowanym przez oświatę, to jest na plus i na minus 66 983 zł i 74 grosze.
Zwiększa się wydatki bieżące w dziale Pomoc społeczna. Są to zadania realizowane przez GOPS zgodnie z otrzymaną dotacją 14 tysięcy złotych i zwiększa się wydatki na zadania zlecone związane z otrzymaną dotacją na kartę dużej rodziny realizowane zadania przez GOPS 310 zł. To są wszystkie zmiany. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania do Pani Skarbnik? Jeżeli nie ma, proszę bardzo, głosujemy.
Pan Bartnicki Józef.
Głos za.
Pan Białach Radosław Piotr.
Głos za.
Pan Cięciara Krzysztof.
Głos za.
Pan Gajo Kamil.
Głos za.
Pan Jelowski Artur.
Jestem za.
Pan Józwik Sławomir.
Jestem za.
Pani Kryczka Agnieszka.
Jestem za.
Pan Paweł Mroczek.
Głos za.
Pan Osiel Jerzy.
Jestem za.
Pan Piszcz Adam Sławomir.
Jestem za.
Pan Sobczak Daniel.
Głos za.
Pan Sprycha Jerzy.
Głos za.
Pan Wojda Andrzej.
Jestem za.
Pani Zygadło Ilona za.
Uchwała numer 7 uchwała numer 12 łamane na 64 na 2019 w sprawie zmian w budżecie gminy na rok 2019 została przyjęta 14 głosami za. Punkt siódmy. Sprawy różne, wolne wnioski. Słucham, są jakieś pytania? Proszę bardzo, pan Daniel.
Panie Wójcie, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Chciałem się zwrócić z prośbą do Pana Wójta o oczyszczenie poboczy dróg tutaj na trasie Kożuchówka-Ruda, wysłanie właśnie jakichś pracowników gminy, bo po prostu krzewy i zarośla bardzo tutaj zawężają pas ruchu. Także w niektórych miejscach dochodzi do takiej sytuacji, że po prostu piasek z pobocza zalega na asfalcie i to też w jakimś tam stopniu to bezpieczeństwo poruszających się zmniejsza. Także chciałem zapytać, czy ośrodek Senior Wigor zgłasza do gminy jakieś wady i usterki, ponieważ ostatnio byłem właśnie tam w pobliżu ośrodka, zauważyłem, że zabudowanie tarasu, który jest tam od strony parku, po prostu wszystkie elementy murku tego tarasu są luźne. Czyli tak jakby już odstały po którejś zim. No i nie wiem, nikt tego nie zgłasza, to powinno być moim zdaniem
Na gwarancji.
Tak, na gwarancji moim zdaniem jakieś poprawki powinny być poczynione, no, póki jeszcze, że tak powiem, całkiem się to nie rozpadło. I tak samo, panie wójcie, w imieniu rodziców chciałem zapytać odnośnie dowozów dzieci do szkół, ponieważ jeden z dyrektorów, chodzi tu o Radoryż Kościelny, oznajmił, że dzieci sześcioletnie objęte obowiązkiem już chodzenia do szkoły nie będą mogły być dowożone przez autobus szkolny. Czy to jest w ogóle prawda i czy gmina jakoś może, że tak powiem, rozwiązać ten problem? Dziękuję.
Dziękuję. Proszę, panie wójcie.
Dziękuję. Jeżeli chodzi o stan drogi poboczy Kożuchówka Ruda, zapisałem, przekażę to naszym pracownikom, którzy zorientują się, co tam należałoby zrobić, aby jakość drogi poprawić. Jeżeli chodzi o zgłoszenia dotyczące stanu zabudowy przy tym budynku, chodzi o ten murek z tyłu, no nic do tej pory nie było zgłaszane. Pierwsze co słyszę tutaj od pana radnego, także też mam to zanotowane. Natomiast jeżeli chodzi o dowozy do szkół, to póki co jesteśmy w takim momencie, że przymierzamy się dopiero do organizacji roku szkolnego 2019-2020 i w tej chwili no to niewiele mogę powiedzieć, aczkolwiek chcielibyśmy, aby te dowozy tych dzieci funkcjonowały jak najbardziej, tak jak dotychczas. Dziękuję.
Proszę, pan Wojtek.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Ja chciałem się odnieść i zapytać jednocześnie odnośnie informacji między sesjami Pana Wójta dotyczącej, że została 19 podpisana umowa z firmą Prospreco. I w związku z tym moje takie pytanie właśnie, bo mieszkańcy mnie się pytali, jak właśnie, zbierając teraz podpisy, bo jak wspomnę, kandyduję do Izby Rolniczej, jaka to ilość będzie tych odpadów, jakie kody, mieszkańcy się pytają, do jakiej wysokości będzie to wysypisko wypełnione. No i jeszcze właśnie, kto uczestniczy przy podpisaniu tej umowy, czy ktoś z radnych był, czy w ogóle z komisji rewizyjnej, konkretnie jakie osoby uczestniczyły. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Panie wójcie.
Taka umowa, tak jak powiedziałem, została podpisana 19 czerwca. Z tego, co mi wiadomo, na chwilę obecną przy podpisywaniu umowy była pani skarbnik, był pan przewodniczący Rady Gminy i pani mecenas nasza, pani Agnieszka Malon.
Natomiast jeżeli chodzi o szczegóły, no to wszystko teraz na zasadzie zgłoszenia do Urzędu Marszałkowskiego, który tutaj wspólnie z tą firmą będzie opracowywał projekt tej rekultywacji, więc na chwilę obecną tych szczegółów no, nie mogę tutaj powiedzieć i można powiedzieć, no nie znam w tej chwili. To wszystko zostanie opracowane przy współpracy z Wojewódzkim Inspektoratem Ochrony Środowiska, Urzędem Marszałkowskim, także to wszystko jest w ten sposób organizowane, że no będzie ustalone, aczkolwiek no procedury dopiero ruszają i dokumenty najprawdopodobniej zostały złożone do Lublina celem no, określenia tego projektu rekultywacji tego wysypiska. Dziękuję.
Dziękuję. Są jeszcze? Proszę, pan Piszcz.
Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, Wysoka Rado. Ja chciałem podziękować w imieniu własnym, w imieniu mieszkańców Zawyryża za prace, które zostały wykonane na tym chodniku, za prace porządkowe. Tyle, dziękuję bardzo.
Dziękuję. Są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie ma, stwierdzam, że porządek obrad dzisiejszej sesji został zrealizowany. Dziękuję bardzo wszystkim za udział w sesji. Zamykam obrady 12. sesji Rady Gminy Krzywda.